Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni. No i co, niedowiarki? Tak żeście smarowali po tych naszych chłopakach, a wczoraj pokazali, że w piłkę potrafią grać i mają serce do walki. Ale co my tam dzisiaj? My dzisiaj o szczupakach, wiecie, tam nie ma polityki, nie ma krytykanstwa. Na tym kanale po prostu zajmujemy się czym? Dzikim gotowaniem i fajną atmosferą. Po prostu wszystko, wszystko. Dobra, co do tego szczupaczka. No na pewno jest estragonik. Bo mu obiecałem wam, że będzie w ziołach, więc będzie w ziołach. No to jest estragonik. Dobrze, bazyliki damy troszeczkę, tak, damy troszeczkę. I jedną kistkę bazyliki, troszeczkę majeranku świeżutkiego. I co tam jeszcze, co tam jeszcze? Tak patrzę, patrzę, co tutaj mamy. No pietrucha będzie na koniec potrzebna. Więc pietruchy trochę. Jak widzicie, tu się nie śpi. Tu się zioła hoduje. Dobra, dobra, dobra. I jeszcze słuchajcie, ostatnia rzecz. To nie, że pot mi leci teraz po czole, żebyście mieli pełną świadomość. Tu chodzi o to, że Karolek sobie założył na łysy łeb mokrą czapeczkę. No dobra, bierzemy jeszcze, wiecie co? Trochę kary. Tak, o, z dwa pędy. A może i kolendry troszeczkę. Kolenderki. Nasza wysiała się, nie wiem dlaczego. Po prostu z ubiegłego roku nasiona leżały gdzieś tam w ziemi. Się wysiało. No to idziemy robić szczupaczka. Za mną Polska, biało-czerwoni. Polska, biało-czerwoni. A tam się żarzy, tam się poli. Powiem wam szczerze, wcale się nie poli. Miało być tak, że Karolek miał robić na dużym ogniu szczupaka. Miało być szaszłole i tak dalej. Ale co mamy dzisiaj? Najgorętszy dzień w roku. A gdzie jesteśmy? No, tam, gdzie to wszystko mamy, czyli w lesie. Nie wolno sobie pozwolić na to, żeby dzisiaj rozpalać wielkie ogniska i tak dalej, i tak dalej. Ale o tym później. Słuchajcie, szczupaczek. Szczupaczka zatem zrobimy dzisiaj na małym ogieńku, w tarzynie. Co to jest tarzin? Co to w ogóle jest? Mówiłem wam, że to jest i potrawa, i naczynie. Ale najważniejsze jest to, że to jest mały garnuszek, o takie coś, taka popierdółka. Zobaczcie, mały garnuszek gliniany. Jak go używać? Namoczyć go wcześniej. To jest bardzo ważne. Chodzi o pękanie gliny.
I procedura jest znakomicie prosta i to uwielbiam. Tak jak cała nasza kuchnia. Wszystko musi być proste, nie może być skomplikowane, nie może być nawiane jakimiś tam, nie wiem jakimi tam rzeczami. No po prostu nieprzekombinowane. Proste. Zawsze podkład jest ten sam. Trochę oliwy z oliwek, trochę cebuli, trochę czosnku i już sobie nakroimy. Cebulę, rach, ciach, ciach, dupa w piach. Słuchajcie, mieliśmy tutaj, bo widzicie jaki mamy piękny stół nowy, mieliśmy tutaj dzisiaj biesiadować, właściwie od wczoraj mieliśmy biesiadować z naszym kolegą, który zrobił nam cały ten parczek, który się tutaj szykuje na koncert, który będzie w przyszłą niedzielę, czyli Grzesiu Pakulski. Grzesiu, serdecznie Cię pozdrawiam, kochany. I wyobraźcie sobie, że wiecie co pokrzyżowało nasze plany? Od wczoraj mieliśmy biesiadować do dzisiaj. Otóż to, że przedszkolanka poszła z dzieciaczkami w ten upał, w ten żar, tak od po prostu na słońce, na plac zabaw. No i co się stało? Jedno dziecko wylądowało w szpitalu i tak dalej, i tak dalej. Miejcie wyobraźnię. Szczególnie jak tam się gdzieś smażycie na tym słońcu. Nie wiem, po co się smażycie na słońcu. Ja sobie to z moją czupurką, z moją grzywką nie wyobrażam kompletnie. Ja wiem, witaminę D nam trzeba było, no bo to wiadomo, koronawirus, ale nie przesadzajcie, wierzcie mi. Cebula, czosnek już się robi. Bądźcie ostrożni, szczególnie w takie upały. Ale na szczęście od jutra podobno ma już zacząć co? Padać. Jak las potrzebuje w tej chwili wody, to wy sobie nie wyobrażacie. Nie wyobrażacie. Deszczu, deszczu i jeszcze raz deszczu. Dobra, nie ma co się cerdolić. Bierzemy ten. Ten był namoczony. Jest jeszcze trochę ognia, jest jeszcze trochę ognia, ale tego ognia tak naprawdę nie powinno być w ogóle już. Więc ja sobie to zaraz rozgarnę. Jak bądź. Niech będzie tylko żar. Niech będzie tylko żar, dlatego, żeby wam nie popękał dziędziolek. To raz. A dwa, zaraz zobaczycie, to się robi na byle czym, na byle jakim drewnie. I tak jak wam mówiłem wcześniej. Trochę oliwy, cebula, czosneczek.
I to ma się robić powolutku. Jak to mawiają nasi bracia ze wschodu. Potychoniczku, potychoniczku, potychoniczku. Można. O, Mania się zaśmiała.
Słowianie.
Słodko, słodko. <clears throat> Co nam jeszcze będzie potrzebne? Będą nam potrzebne pomidory. Ja lubię ten mój trybownik. Słuchajcie, byle jak wygląda, ale wierzcie mi, co za cuda czyni. Pozdrawiam Tomaszka, pszczółkę, który takie trybowniki mi przywiózł. Po prostu Tomuś, rewelacja. Rewelacja po prostu. Jak to się tnie. Tylko uwaga tam na łapki, nie? Bo tutaj tu już nie ma żartów, tu już nie ma żartów. Te pomidorki pójdą potem na szczupaczka. One ładnie oddadzą sok. Szczupaczek będzie się tam dusił i będzie przepyszny dziądziolek, szczupaczek. A, tam żeście mi naurągali, że taki mały i tak dalej, i tak dalej. Przepraszam, ja nie jestem wędkarzem. Nie jestem wędkarzem. Znaczy inaczej. Jestem wędkarzem tutaj na Leszczynce sobie karasie łapię. Natomiast nie znam się kiedy, co i tak dalej. Pojechałem do gospodarstwa rybnego i wtedy się okazało, że takiego szczupaczka można, że tak powiem, kupić. W związku z tym kupiłem takiego szczupaczka świeżutkiego, wczoraj złowionego. I co z nim zrobiłem? Tylko go zasoliłem. Oczywiście po tym, jak go wytrybowaliśmy, znaczy wypatroszyliśmy, już mi się myli z dziczyzną i z innymi dużymi zwierzakami. I po tym, jak żeśmy go pięknie zrobili. Co dalej? Cytrynka. Cytrynka. Patrzymy, co z tą cytrynką jest. Jaka ona jest właściwie. Co to jest? Jak to się ma? Do czego to się ma? O, lepiej to tak zrobić. Cytrynka nie ma być w skórze. Cytrynkę najłatwiej się robi o w ten sposób, jak ja to teraz robię. Paluszkami. Szybciutko. Raz, dwa, trzy. Bo w tej cytrynce to nie jest tak, że będziemy tylko sobie polewali soczek z cytrynki. Nie. Cytrynka pójdzie do środka, do naszego szczupaczka i on będzie się w niej pięknie robił. Zaraz Wam powiem, jakie przyprawy dodajemy do szczupaczka. I to jest banalnie proste. Daliśmy jedną cebulę, 4 ząbki czosnku. Mamy tutaj około 1,5 kg szczupaka posolonego. Do tego co? I ten zestaw jest fajny. Zacznijmy od sezamu. Dlaczego sezam? Potem jak będzie Wam strzelał i ten aromacik odda, to będziecie wiedzieli po co. Bardzo ostra papryka, troszeczkę. O, tu igliwie, drży straszliwie.
Imbirek, papryka słodka, kurkuma i co? I kolendra. Możecie opcjonalnie dodać pieprz, jak lubicie. Ja wolę to zrobić w ten sposób. Jeżeli daję ostrą paprykę, to co? No dobre z lasu nam dało, co? Ziołomiód z maliny. I tym złamiemy smak, żeby było troszeczkę bardziej słodko. Tak jak słodko czujemy się po wczorajszym meczu, tak słodko naszego szczupaczka przyrządzimy. Wyobrażacie sobie ten aromat, który się za chwilę wydobędzie z tego wszystkiego? To będzie miodzio lodzio. Szczupaczek sote, gdzie do cebulki i czosnku. Zapraszam. O, zobaczcie. To jest prawdziwa kwintesencja tej roboty. Delikatnie, spokojnie, nie śpieszymy się. Wyobraźcie sobie, że potem to będzie się samo robiło. Wy już możecie się wtedy co? Napić normalnie, pogadać o fajnych sprawach. No i to będzie przepyszne. No, Mania, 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 tu już się uśmiecha za kamerą. Czyli dobry pomysł. <laughs> No i powiem wam, że ten tażinek, który ma 31 cm średnicy, uciąga 1,5 kg rybki. Ot tak. Wsadzamy sobie to i czekamy, czekamy, czekamy. Nie śpieszymy się. Wrócimy teraz do stołu, żeby przygotować to wszystko, co za chwilę do szczupaczka pójdzie. A ja sobie teraz muszę pogadać. <laughs> Ale zanim sobie pogadam, ponieważ jest <laughs> najgorętszy dzień w roku. Gdyby nie wy, gdyby nie wasza sympatia, wierzcie mi, dzisiaj nie zrobilibyśmy odcinka, byśmy powiedzieli, ach, cholerę z tym wszystkim. Idziemy się napić. Wasze zdrówko za to, że jesteście i za to, że możemy spędzać z wami co niedzielę czas, a nawet częściej. Przyprawki muszą wjechać teraz. To jest ten moment. Zamieszać, zamieszać i to nieważne. Tu już nie musicie się niczym cyrtolić, za przeproszeniem. Po prostu wrzucić to i tyle, bo za chwilę to będzie się dusiło. To będzie się pięknie dusiło. Potem ze szczupaczka, w zależności od tego, ile soków wyda nam pomidor, cytryna, będziemy wiedzieli, czy delikatnie zalać wodą, czy nie. Ale ponieważ jest to ryba, która się szybko zrobi, to nie musimy kombinować za bardzo. Wierzcie mi, nie musimy kombinować za bardzo. Wydaje mi się, że soku będzie na tyle. O, z cytryneczką. Takie pięterko. Zamieszamy sobie to z raz, dwa.
Zamkniemy cybuch i będzie się robiło. No, wyobraźcie sobie, jesteście gdzie bądź. Na biwaku, na bushcrafcie, co tam byście nie robili. Macie takie małe naczynko i sobie pięknie z całą rodzinką, bo to jest porcja, no co, na 4 osoby? Na 4 osoby. I uwaga, najważniejsze. Patrzcie, czym tu się pali. No takimi patykami. Dlatego, że nie możecie przedobrzyć, nie możecie tego robić na pełnym ogniu. O, i takimi patyczkami sobie, o, podjaracie troszeczkę. Się robi, się robi, się robi ta żywność. O, cyk, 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 cyk. Chwileczkę jeszcze nie zamykamy czupurkiem góry do duszenia. Niech to się jeszcze chwilę podsmaży, a potem przemieszamy to, zamkniemy cybuszek. Poczekamy z pół godzinki, bo rybka to pół godzinki maks. Nic tam się tutaj nie przypali. To będzie po prostu esencjonalny, doskonały szczupaczek, czyli pomysł na rybę. Bo jaką rybę byście tam nie wsadzili, i tak będzie genialnie. No chyba że jakieś takie ścierwo hodowlane na antybiotykach. No to sorry, wybaczcie, ja już za to odpowiedzialności nie biorę. A was co? A was zapraszamy serdecznie. Za tydzień koncert, pierwszy koncert. I otwarcie czego? Otwarcie Leśnego Centrum Kultury Słowiańskiej. Wyobraźcie sobie to, a będzie tutaj, no, będzie grane, będzie robiona dziczyzna i nie tylko dziczyzna. Będzie piękna atmosfera, zobaczcie, parczek już prawie że gotowy. Za 2 dni będzie wszystko, co trzeba, żeby to zrealizować. Chcieliśmy to robić w czwartek 24, ale się okazuje, że to będą burze, a nie chcemy tutaj stawiać namiotów, hal. Wiecie, to będzie wyglądało jak, za przeproszeniem, coś na H w kawie. W związku z powyższym wszystko się będzie wydarzało kiedy? W niedzielę, najbliższą niedzielę, czyli będziemy znowu razem w niedzielę. A teraz w środę trzymajcie kciuki za kogo? Za naszych biało-czerwonych. Niech tam złoją dupę wikingom. Ile wlezie. Tego im życzę. Pamiętajcie, że to tak ostrego szczupaczka dodajemy co? Na koniec troszeczkę miodu. To nam pięknie zagęści to wszystko, co będzie w środku. Będzie genialny. Więc, żeby to wyglądało już jak miałoby wyglądać. Aha, no to wiadomo. Wiadomo, wiadomo jeden.
Wszystko to, co mamy tutaj, idzie 5 minut przed końcem. Ale dobrze, specjalnie dla Was pokażę Wam, jak to będzie wyglądało pięknie. Teraz na odcinku. Okej. Wiem, w czym rzecz. W związku z powyższym pokażmy, jak to będzie wyglądało. Ale pachnie to. Bazylia z majerankiem. Z curry. Z pietruszką. Ja pierdzielę. Mania, czujesz ten aromat? <laughs> Takie to coś, takie to coś. No śliczne, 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 śliczne. Cybuszek. Uwaga. I potem jak macie w domu dechę, jak na tą dechę gorące takie jedzonko podacie, wyobraźcie sobie, że to pół godziny trzyma genialnie temperaturę. Można, można. Masz to w lesie, masz to w lesie. Pozdrawiamy Was serdecznie i zapraszamy Was w przyszłą niedzielę na koncert. Razem z gotowaniem. Czegoś takiego jeszcze na świecie nie było. Poszły dymy! Tak jak nasz kolega Pol uwielbia dymy, kiedy komentuje sport. My jako kibole trzymamy kciuki za naszych i pozdrawiamy Was serdecznie. Lajkujcie, udostępniajcie, niech się dzieje. Niech taka prosta, acz bardzo zdrowa i dobra kuchnia niesie się w świat. Buziolki. Polska biało-czerwoni, Polska.